Dzień dobry kochani, witam w kolejnym vlogu na moim kanale. W końcu wzięłam się za nagrywanie, bo stwierdziłam, że nie mogę tak dziadować i trzeba dla Was coś wrzucić, tym bardziej, że ostatnio dostałam na Instagramie taką miłą wiadomość od dziewczyny w ogóle, która jest z Ukrainy i która uczy się polskiego i ogląda moje filmy. E, no i mówi, że dzięki temu, że je ogląda, to też osłuchuje się z językiem i więcej zaczyna rozumieć i że bardzo mnie lubi w ogóle i w ogóle i w ogóle, więc e, jakoś tak stwierdziłam, że nie, muszę zacząć nagrywać, bo nie mogę sobie pozwolić na to, żeby nie nagrywać e, i dla siebie, i dla Was. No i, e, i właśnie, słuchajcie, wyszłam z Hello Pilates i jedziemy do Urzędu Pracy. Ja jadę do Urzędu Pracy rozliczyć się w związku jeszcze z tą, z tą dotacją, którą dostałam i tak dalej, więc to się długo, długo ciągnie. Mam nadzieję, że wszystko będzie ok i wszystko mam tak, jak się należy. Trochę się tym stresuję, jak zresztą każdą jakąś wizytą w urzędzie. Nie, no ale będzie dobrze, więc właśnie skończyłam, miałam jedną godzinę na reformerze, a teraz y, jadę do Urzędu Pracy, no i później do domu. Zjem w końcu dzisiaj normalne śniadanie, bo ostatnio, słuchajcie, śniadanie jem o godzinie, nie wiem, tam późnej, pierwszej, praktycznie tak jak obiad i już zazwyczaj jem obiad, a tylko wcześniej jakąś garść albo dwie orzechów, a orzechy bardzo lubię. Ym, dobra, jadę, nie będę zagadywać, jedziemy do urzędu. No w końcu, słuchajcie, miałam nadzieję, że zjem dzisiaj śniadanie o normalnej godzinie, a mamy już, mamy już dwunastą. Myślałam, że muszę się wrócić po torebkę, ale nie muszę, mamy już dwunastą, ja dopiero wyszłam z urzędu, więc zeszło mi trochę czasu. Myślałam, że to potrwa krócej, ale jestem rozliczona i praktycznie już wszystko jest zamknięte, jeśli chodzi o urząd, więc bardzo, bardzo, bardzo się z tego cieszę. Byłam właśnie w Ciucholandzie, wyszłam z niego, jest ogromny. W Wieluniu tu zrobili po starym sklepie majstrze, tego majstra zamknęli i tutaj ta cała powierzchnia jest przedzielona na pół i na połowie tego, tej hali tak naprawdę jest ogromny, ogromny Ciucholand second hand. Ogólnie czuć takimi ciuchami, wiecie, <laughs> znoszonymi, jak się tam wejdzie. Ja tam tyle razy kichnęłam, że masakra. Jedna blu- właściwie dwie bluzy mi się spodobały. No jedna tak naj, najbardziej. I to była w ogóle bluza z Polski, w sensie to była kolekcja cztery F Ani Lewandowskiej. I powiem wam, że nawet się zastanawiałam, czy jej nie wziąć, bo chyba cztery dyszki by wyszła.
A była w bardzo dobrym stanie, zresztą jakąś tam taki malutki fragmencik Wam nagrałam, ale później stwierdziłam, ona jest taka dłuższa, ma taki dłuższy stan i stwierdziłam, że, że chyba taki nie potrzebuję, że szukam czegoś trochę krótszego, bardziej będzie dla mnie to praktyczne. No i nie wzięłam. Większość ciuchów jest taka sobie, ale można coś tam znaleźć. Myślę, że dla dzieci też coś można znaleźć. No ogromny jest ten, ogromny jest naprawdę ten sklep i towaru jest tam masa, masa, masa. Dobra, jest naprawdę po dwunastej, jestem mega, mega głodna i jadę do domu. Wiecie, co wam powiem? Ja to jednak jestem zarąbista. Byłam w Biedronce, zrobiłam zakupy, kupiłam rybę jutro na obiad, kupiłam jakieś tam pierdoły, ser halloumi w promocji jest. A wiecie, po co poszłam? Po coś dzisiaj na obiad, a nie jutro. A mam jeszcze kurczaka z wczoraj, bo Dominik kupił... Yy... Dominik kupił wczoraj, przedwczoraj, przedwczoraj kurczaka takiego na wsi od kolegi. No i e, wczoraj upiekłam pół, pół zamroziłam. I zostało troszkę tego kurczaka i zostało mi trochę piersi z, z tego wczorajszego pieczonego kurczaka. No i tak sobie pomyślałam, że warto by było y, ją jakoś wykorzystać na tym obiedzie. Poza tym kupiłam jeszcze jedną, jeden, jedną pierś z kurczaka bio z, w Lidlu dzisiaj. Moim śniadaniem jest dzisiaj mały zestaw sushi z Lidla. Kupiłam go sobie już wcześniej i y, robię to po kryjomu, póki nikomu, <laughs> nikogo nie ma w domu, bo moje dzieci też uwielbiają i Kostek i Brian zajada się tym sushi z Lidla. Zresztą każdym sushi, ale to gdzieś tam najczęściej trafia w nasze ręce. I, yy, no i po prostu robię to po kryjomu, póki nikogo nie ma w domu i schowam to <laughs> grubo pod śmieciami, żeby nikt nie widział, że jadłam sama sushi. Dominik nie lubi, ale dzieci jakby zobaczyły, to byłyby złe. W ogóle nie wiem, czy wam o tym mówiłam, ale to sushi z Lidla yy, i to ten większy zestaw z tego Sele-, Select Go, ono jest... A, sos mi się rozlewa. Ono jest naprawdę dobre. I je można kupić w tej cenie i smakuje i jest bardzo fajne. Natomiast kupiłam kiedyś w Biedronce i było okropne, więc nie polecam. To polecam. Są teraz też jakieś w ogóle nowe zestawy z innych firm w Lidlu, ale ich jeszcze nie próbowałam, więc nie mam zdania. A teraz są dwie rzeczy, które oglądam. Na Netflixie pojawiła się Rodzinka kropka p l. A ja uwielbiałam ten serial, jak on leciał w telewizji, więc czasami jak do gotowania sobie włączę, żeby się pośmiać. I widzę w nich, w nim bardzo dużo podobieństw do mojej rodziny.
O Boże, co ja zrobiłam? To był błąd. O, ale piecze. O, dobra. E, albo pojawił się dokument o Robbie, Robbie Williams e, i Robbie Williamsie. Chyba tak się to odmienia prawidłowo. I też y, planuję sobie go odpalić. I trzecią rzecz, którą teraz też słucham albo oglądam, to są podcasty, a tak właściwie to jest na YouTubie od Eweliny Stępnickiej, takie w temacie samorozwoju. E, bardzo, bardzo fajne, więc polecam Wam Ewelinkę, a ja teraz zjadam i idę robić obiad. Zanim jeszcze obiad, to muszę Wam opowiedzieć historię, bo przyszły nowe buty Franka, nowe stare buty Franka, a mianowicie nie, da- nie tak dawno zamówiłam Frankowi yy, buty na Vinted jakoś, nie wiem, z miesiąc temu może. Yy, w bardzo dobrym stanie, opis w ogóle, że wiecie, wszystko z nimi jest w porządku, na zdjęciach były w porządku, chyba nie otworzę tego bez nożyczek, a może mi się uda. I, yy, i tak naprawdę one przyszły i wydawały się, że są ok. No więc yy, no, po prostu Franek zaczął w nich chodzić, to były takie Nike yy, za kostkę, takie, to takie typowo już jesienne buty. I nie wiem, gdzieś po tygodniu chodzenia w nich Franek y, mówi, że one zaczynają się rozklejać. Taka była z przodu guma i ona zaczęła odchodzić. Ja mówię, kurczę, coś ty zrobił, gdzieś zadarłeś. No myślałam, że po prostu jakoś tymi nogami tak przebiera, że po prostu te buty zaczęły się same rozklejać. No ale pochodził w nich jeszcze kilka dni i zaczę- zaczęła odklejać się podeszwa. Słuchajcie. No i ja zajrzałam tam pod tą podeszwę, sprawdzam, a te buty są po prostu calutkie, calutkie, poklejone. Podeszwa przyklejona, właśnie ta guma taka naokoło poprzyklejana. No e, ewidentnie po prostu buty były klejone yy, i więc musiały już się wcześniej rozlecieć. I yy, wiecie, było to ładnie zrobione, bo naprawdę na pierwszy rzut oka nie było tego widać. Natomiast co z tego, jak po tygodniu, no czy po dwóch, nie można było już w nich chodzić. E, więc napisałam uprzejmie, uprzejmą wiadomość do tej pani, że no nie robi się tak i, i jest to strasznie przykre. Oczywiście pani tam odpisała, że absolutnie, że dziecko chodzi w butach trzy tygodnie, czy tam dwa i um, kurde, coś mnie tu boli, chyba zajadł mi wychodzi, albo zimno. I że, że no i że w ogóle nie wie, o co mi chodzi, że dziecko nie powinno chodzić w takich butach, yy, kiedy pada, bo to są buty na, w ogóle na deszcz. Yy, umówmy się, że Frank nie chodził w nich, kiedy padało i były kałuże do kostek, tylko ewentualnie jakiś tam lekki deszczyk, jak wracał ze szkoły. Yy, mży, no nie wychodzi tak w takich butach przecież na zewnątrz, to po pierwsze. A po drugie, no bez przesady, ja mam nie jedną parę butów Nike i miałam nie jedną i nigdy w życiu mi się coś, czegoś, coś takiego z butami nie stało. Więc tylko odpisałam pani, że mam nadzieję, że po prostu nigdy jej się takie coś nie przydarzy i że warto być uczciwym po prostu człowiekiem. E, no i tyle. I zamówiłam mu nowe buty. E, buty z New Balance, ale teraz was, Wam ich nie pokażę, bo one, bo jest w nich w szkole Franek. E, no i te buty przyszły nowe. W ogóle często możecie sobie sprawdzać, wchodzić na New Balance, bo często są promocje, szczególnie na buty dziecięce. I Franek, mimo tego, że nosi rozmiar czterdzieści, to jest czterdziestka dziecięca i wkładka ma dwadzieścia pięć i dwadzieścia pięć centymetrów. I naprawdę one są duże, fajne, takie już trochę ocieplane, też jesienne. Kupiła, i wiecie, w ogóle po całej tej historii z tym Vinted stwierdziłam, że nie kupuję już butów na Vinted, pierdzielę to, jak można tak oszukiwać i w ogóle, że to jest straszne po prostu. No i słuchajcie, sprawy mają się tak, że zamówiłam mu <laughs> kilka dni temu znowu buty na Vinted, bo szukałam dla niego butów zimowych, bo te, tak jak mówiłam, z New Balance są takie typowo jesienne i one są w ogóle jeszcze takie, że totalnie się nie nadają na deszcz, bo one są takie zamszu jakby. No i stwierdziłam, że szukam mu butów na zimę. I szczerze, ciężko jest znaleźć jakieś fajne buty na zimę yy, dla chłopca w jego wieku. No i udało mi się właśnie coś znaleźć na Vinted w rozsądnej cenie. Właśnie je otwieram i wyglądają, powiem Wam, całkiem spoko. Są to takie trapery z najacza. Ciekawe, czy nie będą za małe, bo jakieś takie małe mi się wydają. Wyglądają całkiem ok. Nie wyglądają na to, żeby były poklejone. A to już jest, słuchajcie, plus, żeby się buty nie rozkleiły. No wyglądają tak, fajnie, co? Wydaje mi się, że naprawdę, naprawdę całkiem nieźle się to prezentuje. Yy, ale muszę mu jeszcze do nich, bo one właśnie, one nie są tak typowo ocieplane, wiecie? One są takie, yy, takie, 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 o! Jest coś takiego w środku, ale nie ma takiego misia. I widziałam ostatnio w Biedronce, że są takie wkładki do butów wełniane i one tam zatrzymują temperaturę, więc myślę, że coś takiego kupię do nich i będzie miał. Przyjdzie ze szkoły, to przymierzy. Myślę, że są całkiem spoko i mam nadzieję, że rozmiarowo będą dobre. No więc taka historia. A, Zaraz mi odjedziecie. I taka historia, jeżeli chodzi o Vinted. Można się naciąć. Pierwszy raz mi się takie coś zdarzyło. Nie, jeszcze raz miałam taką samą akcję z bluzą, że tutaj ona miała taką małą plamkę, no ale to tam praktycznie jej nie widać, więc spoko. No ale z tymi butami, no to pierwszy raz taka akcja, że po prostu kupić coś, co niby wygląda ok, jak przyjdzie, a po dwóch tygodniach nie nadaje się do użytkowania. No więc y, można się naciąć, ale i tak myślę, że no myślę, że warto. Dzień dobry, po przedszkolku.
Dzień dobry.
Ale takiego koniecznie chcesz? Czy może być inny? Yy, taki yy, obrany już?
Nie, taki.
Do miseczki? Taki musi być? No dobra. No i co, jak te buty?
Nie wiem, wiąże.
No to wiąż, tylko mocno zawiąż i wyżej troszkę zawiąż.
Mama!
Słucham!
No i...
Tego chcesz?
Tak.
A nie chcesz czasami orzeszka tego, tego zawsze co jemy?
Z żurawinką? Z żurawinką? No dobra, to dawaj tą miseczkę.
I tak i tak mi y, pięta schodzi na górę.
No to poczekaj, poczekaj, yy, Kostu.
I tak i tak w tym, że mocniej zawiązałem, to
Ale musisz jedną wyżej, wiesz? A poza tym jeszcze ci trochę do śniegu... Yy... Ej, ale fajnie wyglądają. Jeszcze ci trochę, a obróć się tak bokiem. Jeszcze ci trochę noga urośnie. Ona na długość mi się wydaje, że są dobre. A pokaż, stań no tutaj bliżej mnie. Poruszaj palcem. No, no, myślę, że...
tutaj mam koniec.
No to tak z rozmiar masz może. Ale to jest taki... A pokaż te enki. Pokaż no je. Zaraz przymierzymy i zobaczymy. O właśnie.
Jestem mniejszy.
No, usiądź tu. I zaraz sprawdzimy, czy są mniejsze, czy nie. Przyłóż buta.
A, okej.
Przyłóż jeden do drugiego po prostu, no. I jakie są? Identyczne, a nie mniejsze. Bardzo proszę. I to są te, które kupiłam właśnie Frankowi w sklepie New Balance i one były w fajnej promocyjnej cenie. Proszę bardzo. One są takie delikatnie ocieplane. A do tych Ci jeszcze kupię wkładki, takie widziałam w Biedronce wełniane wkładki, że one Ci jeszcze będą lepiej trzymać ciepło.
No yy, i przynajmniej będą trochę yy, przygrubiać i zwężać moją.
Tak, no, także będą dobre.
No i bardzo dobrze.
Ale posprzątaj te buty, gościu.
Ej, orzeszka!
Już Ci daję, już Ci daję.
Ale, ale nie tego.
Dobrze. I co się mówi?
Kostek, to ja ci naszykuję.
Halo, co się mówi?
Dzięki.
Dziękuję, ko...
Koko.
Kocha...
Miałeś mu naszykować? Dobra, ja już mu naszykuję. Już ci szykuję.
Kochany mamuś.
Dziękuję, kochana ma...
Ko, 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 ko.
No, słucham.
Co to jest?
Kochany mamusiu.
Kochany, tak, kochany.
To Kostek nawet wie.
Kochany. Tak, jesteś kochany.
Kochana mamusiu i buziaczek, buziaczek.
Jesteś kochany. Jesteś kochany.
Ale ty mi miałeś dać buziaka.
Ona nie wie.
Ona nie wie, on nie wie.
Mm,
La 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 la.
Ej. Jakim cudem to się...
No jakbyś patrzył w grę zamiast patrzeć w okno, to byś widział, jak się stało. Kostek poszedł, teraz ty.
Ej, ale...
Kraju jako o starożytnym Egipcie, co tam o nim wiesz?
Tak, to był... Zasunął w Nilu, bo były tam wylewy.
Właśnie dotarłam do studia. Wcześniej z Frankiem uczyliśmy się na historię, bo jutro sprawdzian z historii. Idę, dokładam wodę dziewczynom, bo co rusz <laughs> ktoś tą wodę tutaj sobie bierze. No i bardzo się cieszę, po to jest, żebyście z niej korzystały. Myślę, że to jest spory komfort też, że jak ktoś zapomni tej wody, to po prostu ona tutaj jest i sobie spokojnie czeka. Yy, I tak, no i dzisiaj będę tutaj bardzo, bardzo do późna, bo mam dwie godziny, yy, dwie godziny re, yy, maty, a później mam jeszcze jedną panią na reformer, więc wyjdziemy stąd yy, już po dwudziestej pierwszej yy, dobrze. I tak to wygląda. Pracy jest sporo, ale no nic, tylko się, tylko się cieszyć, prawda? Dopiero skończyłam e, zajęcia. Dzisiaj miałam trzy godziny pod rząd po południu. Jest, słuchajcie, chyba pół do dziesiątej już, więc jestem mega zmęczona. E, ale było bardzo fajnie, więc to mnie cieszy. E, I mm, zrobiłam już porządki, wymyłam maty, zdezynfekowałam. Dobrze to powiedziałam? Nie wiem. E, teraz je poskładam, włączę mojego pomocnika, czyli odkurzanie i mycie podłóg. Powiem wam, że bez tego naprawdę, ja bym bez tego po prostu tutaj umarła. No, nie mogłabym brać tyle godzin, bo musiałabym później sprzątać, a tak to tylko złożę maty, tak naprawdę. Yy, no i mogę jechać.
Mama.
Tak?
E, e, mama, mo, mamuś.
Mamuś! Mamuś! <laughs> Co?
Bo, e, zamkniesz oczy.
No zamknę.
W ogóle nie patrz.
W ogóle nie patrzę. Jezus Maria! Ileś ty tego wziął, chłopie? Zobacz, nawet się w buzi nie zmieściło. Nie możesz tak dużo. Konstanty Brzeziński. Jutro nie zamknę rąk. Rąk, Boże, oczu. Jutro nie zamknę oczu. Bomba witaminowa, odpornościowa to jest, słuchajcie, yy, miód nektarowy, pyłek pszczeli, pierzga pszczela i propolis. Taki jest skład. Konsystencję ma to taką, jak widzicie, bardzo gęstą, nie ścieka tak jak miód, yy, nie zlewa się. Zjedliśmy już pół tego słoika i powiem Wam, że najbardziej wchodzi to Kostkowi. Mi w miarę, <laughs> Franek tego nie lubi. Jak piliście jakiś pyłek pszczeli, to no czuć ten pyłek tutaj też, więc to jest dość specyficzny smak i niektórym może być ciężko to przełknąć, ale nie ma tragedii, słuchajcie, to jest słodkie, no jednak dużo jest miodu, większość to jest miód, więc no, więc, więc tak to wygląda, ale to jest naprawdę super i polecam Wam bardzo, bo, bo wspiera tą naszą odporność w tych, w tym jesienno-zimowym czasie. I trzeba żuć.
A nie, to nie.
Tu jeszcze masz ciepłą wodę, łyka wypij.
Dziękuję, dziękuję.
Ty, Franek, nie. Właśnie odstawiłam Kostka do przedszkola i jadę do pracy. Słuchajcie, mamy za dziesięć ósma, więc będzie, będą najgorsze korki. Jak zawsze o tej godzinie. Czy tamta pani wyjechała już? Nie wyjechała. Muszę poczekać chwilkę. O, zimno dzisiaj trzy stopnie! Trzy stopnie zima, po prostu czuć. Czuć zimę w powietrzu. Dobra, chyba nie wyjeżdża, to ja jadę. Dotarłam właśnie do studia. Słuchajcie, dzisiaj mam taką stylówkę, że ho, ho, teraz nie widać, bo jeszcze mam y, buty, ale zobaczcie, różowe skarpetki, różowy sweterek i różowy top. Y, I te leginsy, które ostatnio zamówiłam, ale y, muszę Wam powiedzieć, że nie polecam ich totalnie. Te z tego różowego zestawu, gdzie tam jest top, y, leginsy, jeszcze taka koszulka i krótkie spodenki, bardzo fajne. Natomiast te z tego trzypaka kicha bardzo szybko się niszczą i tak naprawdę w tych niebieskich, w których chodziłam jak, naj, jak najczęściej, to one już wyglądają y, bardzo średnio, więc y, tak to wygląda, mm, ale ogólnie mi się podoba taki, lubię takie kolorki cieplutkie, szczególnie teraz, kiedy na dworze już jest zimno. <clears throat> Wczoraj składałam maty, dzisiaj je muszę rozłożyć, no bo, y, bo zaraz przychodzą dziewczyny na poranne czwartkowe zajęcia pilatesu.
I dzisiaj nie mam nikogo na reformer, więc dzisiaj ja wskakuję na reformer i ja będę miała w końcu swoją lekcję. Hit, słuchajcie, właśnie się skapłam, oglądając się w lustrze w studiu, <laughs> że te leginsy prześwitują, a ja mam takie jasno-szare majtki pod spodem i po prostu, słuchaj, <laughs> normalnie wstyd. Ja tak poszłam do przedszkola i tak muszę poprowadzić zajęcia. Nie, z dziewczynami to będziemy targać z tego łacha, ale yy, będziemy żartować sobie tego, <laughs> z tego, tarkać łacha. E, tak jak e, śmiesznie Franek tak mówi teraz. E, ale ogólnie to wstyd, normalnie wstyd. Jeszcze miałam być do sklepu, jak będę wracać, ale już nie wejdę, tylko jadę do domu się przebrać albo zmienić majtki na, nie wiem. Wydaje mi się, że każde majtki pod tymi leginsami będą, będzie widać, będzie znać, więc nie polecam. Wyniki tam, zgadza się. Dobra, dzięki bardzo. Hejo! Posprzątałam studio, zrobiłam sobie trening na reformerze i trochę na macie. Mój trening, praktyka własna jest tak ważna, a więc trzeba na nią znajdywać czas, mimo tego, że ten czas tak biegnie nieubłaganie. Znowu jest prawie dwunasta. Full do. I, ale zanim dojadę do domu, więc muszę coś na szybko zjeść. No i obiad. Ubrudziłam już całe te, te leginsy. Yy, no, także sprzątanie studia, no to też jest praca, jakby nie było. Trening własny też. Dobra, uciekam. Właśnie robię obiad. Yy, kapustę kiszoną, będą ziemniaczki, tam już się gotują i będzie ryba do tego. Yy, ale <laughs> powiem wam, że właśnie wyciągałam tą miskę i wypadł mi słój z miodem. I dramat, bo nie dość, że wszędzie jest pełno szkła, to jeszcze miód klejący też jest wszędzie. Więc yy, jakby to powiedzieć, niezdarność, level max. Miałam w ogóle jeszcze, muszę to posprzątać najpierw, a później... Czy zaraz mi się rozładuje telefon? Tak, rozładuje, ale jeszcze chcę Wam nagrać, bo zrobiłam obiad i w ogóle ogarniałam inne rzeczy i nie miałam czasu. A w międzyczasie ogarniania i oglądania i o, robienia obiadu oglądałam ten dokument o Robbie Williamsie i powiem Wam, że on jest naprawdę mega. To znaczy ten dokument jest mega, bardzo mi się podobał, fajnie zrobiony. Trochę mi brakowało, że nie ma w nim historii o jego dzieciństwie. Jest jak, jakby cała jego kariera się zaczęła, ale nie ma o rodzicach, o dzieciństwie. Tego mi trochę brakowało, żeby tak do końca zrozumieć to, co nim tam kierowało, borykało.
E, jakie miał mm, problemy i z czego to wynikało. Natomiast y, ogólnie bardzo fajnie się ogląda i mnie to zawsze tak ciekawi e, spojrzeć właśnie na tą perspektywę z tej drugiej strony, gdzie nam się wydaje, takim zwykłym szarym ludziom, że e, jak już odnosisz sukces, masz tysiące fanów i, i dużo pieniędzy, jakby nic cię nie ogranicza, e, no to, że w ogóle człowiek powinien się cieszyć życiem i, i, i jak może w ogóle narzekać, nie? A tutaj się okazuje, że właśnie bardzo, bardzo często te wielkie gwiazdy mają naprawdę mm, bardzo ciężko i nie potrafią żyć ze sobą samym w zgodzie i gdzieś tam się gubią w tym życiu. Więc naprawdę bardzo ciekawy dokument, mi się podobał, e, polecam. Ja zresztą lubię e, te takie, zresztą myślę, że każdy zna i lubi te takie najpopularniejsze jego piosenki, więc polecam bardzo. A teraz słuchajcie, bukuję mm, jakiś nocleg, szukam właściwie jakiegoś noclegu, jeszcze nie bukuję, bo jutro jedziemy z Dominikiem do Wrocławia, albo ja sama jadę, jeszcze nie wiem. E, ale jedziemy, bo ja mam szkolenie, no i przydałby się jakiś nocleg. I tak, e, więc muszę to zabukować, a później jadę, bo mam jeszcze dzisiaj reformer, no i dwie godziny zajęć po południu. Tak to się wszystko kręci.